Why, oh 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 why,
Siema. Peace.
why, oh why, why, oh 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 why, oh.
Siema wam wszystkim. Znajduję się nad łowiskiem Zielona Zatoka, które mogliście w naszym pierwszym filmie już sobie oglądnąć. <clears throat> Znajduję się na stanowisku 1 i 2. Ogólnie rezerwowałem jedynkę, ale otrzymałem również dwójkę w pakiecie, więc będę mógł się popisać troszeczkę. Na razie zrobiłem taki mały faux pas, pakując się. Zapomniałem pompki do pontonu, więc jest tylko częściowo napompowany, ale zaraz, zaraz mi dowiozą pompkę i będę mógł startować. Co do łowiska, ja ogólnie znam miejsca, które bym chciał obłowić, więc przygotowałem sobie w międzyczasie już przypony, zrobiłem PV-ki. Zaraz zacznę mieszać też jedzonko. A tak jak mówiłem, no wiem, gdzie chciałbym łowić, wiem, na co bym się chciał nastawić. Chciałbym spróbować nareszcie dorwać jednego z tych większych amurów. Więc jedna miejscówka będzie typowo pod amura. Będę sypał dużo ziaren z Carp Vegas. Myślę, że nawet na strzał pójdzie jakieś dobre 5-6 kilo. <clears throat> A dwie pozostałe miejscówki to już na karpia. Pogoda jest słonecznie. Burze były do wczoraj, do czwartku. Dziś jest piątek. Meldują raczej spokojny weekend, w tym, że ciśnienie ma spaść z soboty na niedzielę, więc myślę, że to będzie czas na jakąś większą rybkę. Oby się pojawiła jakaś większa rybka u mnie. I tyle. Za chwilę wam pokażę przypony, które już przygotowałem. I pokażę wam, jak mieszam kulę plus ziarna. Na razie wam pokażę na sucho, gdzie bym się chciał nastawić łowiąc. Ogólnie widzę, że dużo spławów jest na środku wody. Tego miejsca nie brałem w ogóle pod uwagę, ale tak od godzinki już, jak tutaj się szykuję, co chwilę się pojawia jakiś spław. I nie wiem, czy po prostu tej miejscówki nie obstawić. Nie zauważyłem jeszcze, czy to są duże ryby, czy mniejsze. Teoretycznie chciałem jeden zestaw dać pomiędzy tymi wyspami, które widzicie. Tam jest taki przepływ, jak dobrze pamiętam, tam było 2,5 metra, 2,8, coś takiego. Drugi zestaw chciałem dać po prawej stronie wyspy, pod Amura. Tam chciałem właśnie więcej sypać.
I tam zestaw położyć. No a ostatnią wędkę myślałem właśnie tutaj przy tej wyspie, w tej zatoczce po prawej stronie położyć. Już mi kiedyś tam dała też efekty. I tak teraz sam nie wiem, co robić. Z tego względu właśnie, że te ryby mi się tutaj cały czas pojawiają na tym środku. I mam po prostu dylemat. Nie wiem, myślę, że poobserwuję tą wodę. Czy to jest mniejsza, czy większa ryba, która tam się cały czas spławia w tym rejonie. I będzie to raczej na spontanie podjęta decyzja, co bym chciał zrobić. Przechodząc do przyponów, które chcę użyć. Po prawej stronie będzie to Derrick z dwoma orzeszkami plus popek. To będzie na to miejsce amurowe. W środku macie squida 24 mm, podbity jednym sztucznym kukurydzkiem, żeby się jednak gdzieś tam na dnie wyróżniał. A po lewej to jest jeden zbalansowany squid i on pójdzie chyba tutaj właśnie w tą zatokę po prawej. Do tego dam wszędzie PV-ki, z tego względu, że jest tutaj, trafia się roślinność i nie chciałbym, kładąc tego zestawu, żeby ta roślinność gdzieś tam się oplątała o mój przypon, o mój hak, o moje ostrze. Dlatego daję PV-ki, że będę miał pewność po prostu, że ten zestaw będzie tam bezpiecznie sobie leżeć. Więc tak, zdecydowałem, że na tą miejscówkę, gdzie pójdą na włos kule, poleci squid z samym orzeszkiem tygrysim, oczywiście z firmy Carp Vegas. No a drugi zestaw nie będę wam pokazywać, bo będzie po prostu 4 kg kukurydzy, do tego orzech. Nie będę dawał konopi, nie będę dawał rzepiku. Uważam, to tutaj jest po prostu bez sensu przy tak dużej populacji ryb. Tą mieszankę jeszcze squidową zaleję zalewą od Carp Vegasa, którą jak widzieliście cały sezon testujemy. Od przyszłego roku się pojawi już w sprzedaży. I myślę, że na to będzie strzała. I to będzie pierwsza rybka na to. Zobaczycie. Dobra, wiecie co? Zmiana planu.
Ale to dotyczy tylko tutaj jeszcze tej miejscówki amurowej. Dodam tutaj do tej miejscówki amurowej, poza tymi ziarnami, dodam jeszcze dużą ilość kul słodkich. Jest to truskawka i ananas. Więc oczywiście zadipowany trochę prędzej przeze mnie. I to bym chciał, żeby po prostu też było w tej miejscówce, żeby to troszeczkę ewentualnie dłużej poleżało, jak się drobnica dobierze do kukurydzy. No, zaczynam wywózkę. Kolega mi przywiózł właśnie pompkę. No i zaczynam sobie sondować. Nie wiem, czy będzie widać. Jest sporo roślin, więc dalej pamiętajcie, przyjeżdżając tutaj obowiązkowo o pontonie, bo bez pontonu stracicie ryby, a wiecie, szkoda po prostu tych ryb, żeby później pływały zestawami lub jeszcze gorzej. Powiem wam, że tak się fala rozbujała, że nie jestem w stanie po prostu się utrzymać nad miejscówkami, więc na razie popłynę w inne miejscówki. No przed chwilą jeszcze niedawno była flauta. Teraz tak się to rozbujało. Masakrycznie. A więc tak, skończyłem wywózkę. Mamy 15 po 18. No tak etapami wywoziłem wędki. Jak przestało wiać troszeczkę, to jedną wywiozłem, później kolejną. No i teraz ostatnią wędkę wywiozłem. Ostatnie miejsce jest na otwartej wodzie. I to było miejsce, jest to ogólnie najgłębsze miejsce. I w tym miejscu widziałem ładne łuki ryb. Nie wiem, czy do wieczora coś się jeszcze będzie działo, czy nie. W tą muliste dno poszedł wafters. <clears throat> Wafters, żeby troszeczkę na tym mule osiadł, a nie wciągnął się do środka. Nęciłem tak, jak wam pokazywałem, squidami i orzeszkiem. I teraz zostało mi czekać. Zrobię sobie jakąś kolacyjkę i czekam na branie.
Więc tak, mamy godzinę 21:30, może 22. Jest pierwsza rybka, która się trafiła. Z tego miejsca, które wytypowałem sobie typowo pod amura. O, taka rybka, nieduża. Gdzieś może około 7 kilo. Więc wypuszczam, szybko wywożę i kładę się spać. Mamy kolejny poranek. O godzinie 6 miałem branie. Niestety mi się ciężarek nie wypiął i ryba wpłynęła mi w zarośla. Jak już dopłynąłem, to oczywiście rybki nie było. Wykorzystując teraz chwilę, że jest naprawdę pięknie, jest flauta na wodzie. Chciałbym dwa zestawy na szybko przewieźć. I tyle. Właśnie w tym rejonie na wysokości pomiędzy mną a wyspą mam bardzo dużo spławów. Tylko tam jest naprawdę wszystko po prostu zarośnięte i muszę pomyśleć, jak się po prostu do nich dobrać, bo no nie chciałbym samym zielsku kłaść. Pływając wczoraj, to nie zauważyłem żadnych oczek, które można by było gdzieś tam się wbić, więc Nie wiem, mam też te worki jeszcze od Foxa, te worki PVA. Może taki worek napełnię i wtedy by mi się udało w te miejsca wywieźć. Zobaczymy. W związku z tym, że się absolutnie nic nie dzieje i dalej mam te spławy cały czas w tym zielsku, wpadłem na pomysł, że dam woreczek PVA, to jest największy, który mam. W środku jest jeden popek. Do tego dałem jeszcze kilka kamieni, żeby mi to szybko opadło. Ponacinałem wszędzie, żeby powietrze się jak najszybciej wydostało. I to po prostu położę w te spławy, które tam mam, licząc na to, że po prostu trafię pomiędzy te roślinki. Nie mam możliwości, żeby zestaw położyć, jeszcze raz go delikatnie podnieść i lepiej go zaprezentować, więc po prostu tutaj się liczy przy tym zestawie troszeczkę szczęścia, że to jednak będzie gdzieś tam pomiędzy leżeć. No ten zestaw, co wam przed chwilą pokazywałem w tej bombce z PVA, to przed chwilą akurat miałem właśnie leszcza. No ale jest to dobry znak, że jednak to wszystko funkcjonuje, tak sobie tam wymyśliłem. No a że się leszcz trafił, no trudno. Świetnie. Słuchajcie, mamy godzinę, nie wiem, 15, 14, coś takiego. No i nastąpiło branie. Tak jak się przez jeden dzień nic nie działo. No ja wypłynąłem po rybę. Ze mną jest też Tomek, bo przyjechał tutaj z synem łowić sobie na bata. No i w tym czasie oczywiście drugie branie, co nie? Jak pech, to pech. O, już wam pokażę pierwszą rybkę. Długa rybka, piękna. O, to jest rybka z przepływu. Zestaw leżał dobę. No i taki koło dyszki będzie miał. Się udało złapać.
Ile masy?
No i druga rybka, nieco mniejsza. Tomek ją doholował. Ja tylko już resztkę Tomek mi podebrał. I to była ta rybka z tych zarośniętych placów, gdzie wywoziłem na te bombki. Więc po tym jak się leszcz trafił, teraz się trafił taki oto karpik.
Ciekawe, coś jeszcze złapią mnie.
Wypuszczamy drugą rybkę. No i to muszę zestawy szykować i wywozić.
Mhm. O, jaka to jest. Nie chcę być. Chcę być. O, ten ucho.
Kasper. Dobra, tak.
Jak mogliście widzieć, udało mi się dwie rybki złapać. I to jedna po drugiej, lub raczej w tym samym momencie. <clears throat> Minęła doba, odkąd mam wędki w wodzie. Zapracowały właśnie te zarośnięte miejsce. No i przepływ pomiędzy wyspami, gdzie zestaw leżał dosłownie dobę, ja go tam w ogóle nie ruszałem. <clears throat> Trzeci kij, który miałem dziś rano branie, to jego zostawiam już do końca. Nie będę tutaj nic ruszać, nic dosypywać. Po prostu niech leży. <coughs> Przepraszam. No i tyle. <clears throat> Wieczorem do mnie moja żona przyjedzie, więc jeszcze też noc ze mną tutaj spędzi na miejscu. I zobaczymy. Jestem w pełni przekonany, że jeszcze jakieś rybki się trafią. Tym bardziej, że dzisiaj ciśnienie idzie w dół, więc myślę, że jeszcze będziecie w stanie rybki zobaczyć na tym filmie. Jest kolejna rybka z tego zarośniętego miejsca, które wam pokazywałem. Tym razem na różowego popka. Ale ten sam woreczek, wszystko to samo. Zanęcone tak samo. To już czwarta rybka, którą się udało złowić. I co, wywożę na szybko. Mam nadzieję, że do rana się jeszcze coś trafi fajnego.
No witam Was wszystkich. Nie tak to miało wyglądać. Niestety zjechałem po prostu tego samego dnia. Taka burza się strasznie zapowiadała. A że daleko do domu nie mam, to po prostu spakowałem się na szybko i uciekałem do domu. No burze jak co? No burze <laughs> jak to bywa niestety nie było, ale wolałem dmuchać na zimne, więc macie zakończenie z domu. No co, złapałem te 4 rybki, jak widzieliście. Myślę, że jeszcze może by przez noc jakieś tam rybki wpadły. No ale tak bywa czasami. Więc co, widzimy się na następnym filmie. To będzie prawdopodobnie film z zawodów Carp Warsów. Trzymajcie kciuki. Patrząc ten film, to już na pewno będzie dawno po, więc będziecie wiedzieć, czy nam się udało, czy się nam nie udało dotrzeć do wielkiego finału. Trzymajcie się.